Karma dopłaty.
Dziewięćdziesięciolatkom się biłeś o miejsce w kościele albo wpuszczałeś ludzi do swoich. Idź do katoliczek. Ale wciąż tam jest odwrócony.
Babcia mała,
No jasne. Podgniewała śmierć.
Fortepian wystarczy.
Piłka została.
No,
Pytaj się zawsze takiego gościa, czy nie chce karawanu kupić.
A jaka strona to jest?
Zapytaj się.
To
Karawan może kupić, to Kazika. Za darmo, niech go weźmie, niech nikt nie mówi nic.
Jak to takie konie się nagrywa?
No,
Oczywiście dałem takiego czegoś nie widziałem.
Może restaurację postawić, że organizujemy stypendium. Ogród za dla konia za darmo. Więc to bo się nam zestarzeje, wpiszą go na listę zabytków i, i koniec. Będzie gościa.
nie,
Spróbujemy. Jeszcze się też
to już jest to.
A właśnie kupiłeś w końcu tę wódkę? No to czym będziemy nalewali herbatę?
Kupiłem tak,
Ja, ja mam silnik do ciągnięcia do dwa tysiące. Pięć kół.
Spalinowe?
Spalinowy.
No bo teraz widzisz, się pozbywają wszyscy spalinowych, bo będą dobre.
Pięć kół motor będzie.
No, kupowałem tysiąc pięćset złotych. Widzisz, że u nas w regionie nie wolno nigdzie na spalinówce jechać.
A
Trudno to wszystko powiedzieć. Dlatego nie zastanawiamy się merytorycznie.
Dzieci. Ja idę na finał na
Ktoś się lubię poda.
no,
W tamtym tygodniu codziennie straszył, straszyłbym powietrze i wybuchł.
no,
No tak.
Ale jak przygotujecie się pierwsze, to co? Następny
Ale
Nie
nie
Ja się nie to włączę, to jeszcze roku nie ma, ale już, już się włącza.
Tak.
Pokłon, pokłon i obrządkowy wspomożenie nasze imieniem Pana i Wychodzimy.
Tak.
Z radością sławcie Boga wszystkie ziemie, opiewajcie chwałę Jego imienia, cześć Mu wspaniałą oddajcie. Alleluja. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. W liturgii Kościoła katolickiego święte księgi odgrywają bardzo ważną rolę. Zewnętrznym tego znakiem jest ozdobiona Księga Ewangelii, wnoszona w procesji, okadzana przez celebransa. Tydzień biblijny w Polsce rozpoczyna Niedziela Biblijna. Warto przyjąć zaproszenie, które po dwa tysiące dziewiątym roku zainicjowało praktykę czytania w tym tygodniu Pisma Świętego w Kościele. Sięgajmy częściej po Biblię i kochajmy ją coraz bardziej. W tej Najświętszej Ofierze modlimy się o łaskę wiecznego zbawienia świętej pamięci księdza Romana Wiatrowskiego, Stefanii i Michała Wiatrowskich. Pozdrawiamy wszystkich, jeżeli są na zewnątrz naszej świątyni, i przypominam, że jeżeli nie ma warunków do uczczenia Najświętszego Sakramentu, niekoniecznie trzeba uklęknąć. Jeżeli siedzimy, można pokłonić głowę, jeżeli stoimy, tak samo tym samym gestem możemy oddać cześć Najświętszemu Sakramentowi. Często nie jesteśmy świadkami wiary z powodu naszych złych czynów, słów i myśli, dlatego przepraszajmy Pana Boga za nasze grzechy. Panie Jezu, którego przepowiadali prorocy, zmiłuj się nad nami.
Chryste, który stałeś się dobrą nowiną dla ludzi, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, którego naukę głosili apostołowie aż po krańce ziemi, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, w chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Boże, Ty przywróciłeś młodość ducha swym wiernym, zachowaj ich w radości i sprawa, by ciesząc się z odzyskanej godności przybranych dzieci Bożych, z ufnością oczekiwali chwalebnego dnia zmartwychwstania. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. Piotr powiedział do ludu: Bóg Abrahama, Izaaka i Jakuba, Bóg ojców naszych, wsławił sługę swego Jezusa, wy jednak wydaliście go i zaparliście się go przed Piłatem, gdy postanowił go uwolnić. Zaparliście się świętego i sprawiedliwego, a wyprosiliście ułaskawienie dla zabójcy. Zabiliście daw- dawcę życia, ale Bóg wskrzesił go z martwych, czego my jesteśmy świadkami. Lecz teraz wiem, bracia, że działaliście w nieświadomości, tak samo jak zwierzchnicy wasi. A Bóg w ten sposób spełnił to, co zapowiedział przez usta wszystkich proroków, że jego Mesjasz będzie cierpiał. Pokutujcie więc i nawróćcie się, aby grzechy wasze zostały zgładzone. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą
Wznieś ponad nami światłość Twoją, Panie. Wznieś ponad nami światłość Twoją, Panie.
Wznieś ponad nami światłość Twoją, Panie.
Kiedy Cię wzywam, odpowiedz mi, Boże, który wymierzasz mi sprawiedliwość. Tyś mnie wydźwignął z utrapienia, zmiłuj się nade mną i wysłuchaj moją modlitwę. Wznieś ponad nami.
Wznieś ponad nami światłość Twoją, Boże.
Wiedzcie, że godnym podziwu czyni Pan swego wiernego. Pan mnie wysłucha, gdy będę Go wzywał. Spokojnie zasypiam, kiedy się położę, bo tylko Ty jeden, Panie, pozwalasz mi żyć bezpiecznie. Wznieś ponad nami światłość Twoją, Panie.
Wznieś ponad nami światłość Twoją, Boże.
Czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Dzieci moje, piszę do was, żebyście nie grzeszyli. Jeśli by nawet ktoś zgrzeszył, mamy rzecznika u Ojca, Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego. On bowiem jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy i nie tylko za nasze, lecz również za grzechy całego świata. Po tym zaś poznajemy, że Go znamy, jeżeli zachowujemy Jego przykazania. Kto mówi znam Go, a nie zachowuje Jego przykazań, ten jest kłamcą i nie ma w nim prawdy. Kto zaś zachowuje Jego naukę, w tym naprawdę miłość Boża jest doskonała. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Mówiąc wieczny Boże, czyste serce moje niegodny Twojej świętej Ewangelii, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Alleluja, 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 alleluja. Panie Jezu, daj nam zrozumieć Pisma, niech pała nasze serce, gdy do nas mówisz. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha, lecz On rzekł do nich: czemu jesteście zmieszani, dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi, to ja jestem. Dotknijcie mnie i przekonajcie się. Duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Po tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i pełni byli zdumienia, rzekł do nich: macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i spożył przy nich. Potem rzekł do nich: To właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli Pisma. I rzekł do nich: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechu wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Niech słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Drodzy w Chrystusie Panu, tydzień biblijny, tydzień, w którym w sposób szczególny eksponujemy wartość Słowa Bożego. Wydaje się to dziwne, bo przecież Słowo Boże, Pismo Święte jest podstawą naszej wiary. Aż do tego doszło, że katolikom trzeba przypominać o fundamentach ich wiary. Z tego wynika, że tak. Bo jakoś tak się przyjęło, że wiara jest czymś instynktownym, czymś, co przejmuje się z pokolenia na pokolenie, a że niestety sporo ucieka co pokolenie, to się potem okazuje, że wierzymy i nie za bardzo wiemy już, w co wierzymy. Podstawą jest Słowo Boże. Słowo Boże określa nie tylko prawdy wiary, nie tylko określa to, co jest moralne i niemoralne, ale przede wszystkim też otwiera nas na dialog, bo w słuchaniu Słowa Bożego często przychodzi też i odpowiedź na nasze pytania, na nasze problemy. Fragment Ewangelii, który dziś słyszeliśmy, jest bezpośrednim fragmentem po tak zwanych uczniach z Emaus. Otóż pierwszego dnia, kiedy zmartwychwstał Chrystus, wieczor, popołudniem uczniowie idą do Emaus i lamentują, jak to się wszystko popsuło. Cóż, spodziewali się tego, że teraz przed nimi wspaniała przyszłość. Tak sobie myśleli, przecież byli świadkami, jak Chrystus nakarmił tysięczne rzesze, mieli go obwołać królem i widzieli już przyszłego króla izraelskiego, który przegonił okupanta rzymskiego. Oni już podzielili się urzędami, ministerstwami, mieli być wielkimi. I nagle się okazuje, że ten wielki, wspaniały król, na którego cześć wiwatowały w niedzielę palmową wielkie rzesze, umarł i to umarł najbardziej niegodną śmiercią, jaka była w Izraelu, na drzewie krzyża. I zawiedzeni mówią do Jezusa, który przyszedł, idzie razem z nimi, a myśmy się spodziewali. I wtedy On zaczyna im wyjaśniać wszystko, co o Mesjaszu napisał Mojżesz i prorocy, że miał umrzeć i cierpieć. Moi drodzy, właśnie często na wątpliwości naszej wiary mogłoby odpowiedzieć Pismo Święte. Często na wątpliwości, czy ja jestem blisko Pana Boga, czy wypełniam zdanie Jego Ewangelii. W Ewangelii Mateuszowej w kazaniu na górze, na górze jest napisane: nie każdy, który mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, ale ten, który pełni wolę mojego Ojca. Słyszymy zresztą podobne słowa dziś w drugim czytaniu. Święty Jan Apostoł mówi: po tym zaś poznajemy, że Go znamy, jeżeli zachowujemy Jego przykazania. Kto mówi znam Go, a nie zachowuje Jego przykazań, ten jest kłamcą i nie ma w nim prawdy. Kto zaś zachowuje Jego naukę, w tym naprawdę miłość Boża jest doskonała. Kto zachowuje naukę, żeby ją zachować, trzeba znać. Czasami nie przywiązujemy wagi do Słowa Bożego, do czytań mszalnych, do tego, co się głosi z ambon. Prawie nigdy nie sięgamy po Pismo Święte w naszym domu i dziwimy się, że tak łatwo chwieją się fundamenty naszej wiary. Dzisiaj wobec naporu mediów, nauk, które fałszują Pismo Święte, podważają jego zasadność, które nie tylko już mówią, że to tylko częściowo jest prawdą, ale zaczynają już sugerować, że Pismo Święte to może było dobre tysiąc lat temu, no może siedemset, że dzisiaj jest wolność, demokracja, współczesny człowiek nie może być związany i zobowiązany do niczego, że sam sobie określa, co, co chce być przedmiotem jego wiary, sam sobie buduje wyobrażenie o Panu Bogu i aspiruje do tego, żeby to właśnie Bóg był tym, który będzie spełniał jego zachcianki. Tak jest niestety, tak przekazują nam obraz wiary Ci, którzy tej wiary nie rozumieją, nie zawsze może są wrogami Pana Boga, ale nie zawsze też rozumieją sami łaskę, którą otrzymali. A Pismo Święte pokazuje, że tutaj znajdujemy światło, jak układać swoje życie. Niektórzy boją się, że jak tak się wgryzę w Słowo Boże, w Pismo Święte, to się nagle okaże, że jestem bardzo niegodny, że zacznie mi wypominać grzech. To prawda, ale początek listu świętego Jana, tego fragmentu jest taki. Dzieci moje, piszę do was, żebyście nie grzeszyli. Czyli faktycznie Pismo Święte mówi, nie grzeszcie. Ale z drugiej strony kolejne zdanie jest takie. Jeśli by nawet ktoś zgrzeszył, mamy rzecznika u Ojca, Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego. Czyli w Piśmie Świętym jest opis naszej sytuacji. Jestem grzeszny, popadam w grzech. Ale z drugiej strony Pismo Święte też daje lekarstwo. Bóg przez Słowo Boże wyciąga rękę. To Pismo mówi słowami Ewangelii Janowej, że Chrystus nie przyszedł, żeby świat potępić, ale go zbawić. Nie przyszedł po to, żeby świat osądzić, ale żeby właśnie przez swoje słowo dać mu światło, którędy mimo grzechu przyjść do Boga po usprawiedliwienie, po oczyszczenie. Pismo Święte to jest właśnie moc łaski, która zbawia. Jeżeli zwątpimy w to słowo, jeżeli zwątpimy w moc tych słów Jezusa Chrystusa, które wypowiedział właśnie w dniu zmartwychwstania do uczniów, weźmijcie Ducha Świętego, którym grzechy odpuścicie, są im odpuszczone, którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Jeżeli w to zwątpimy, to jakaż siła, jakaż moc i jakaż nauka może nas od grzechów uwolnić. Pismo Święte pomaga człowiekowi znaleźć na trudne pytania naszej codzienności. To nic, że od napisania minęły już wieki. To nic, że te wydarzenia, które rozważamy, miały miejsce bardzo dawno. To jest proroctwo. Proroctwo ma to do siebie, że się nie kończy. Bóg, który wypowiada słowo dla mnie, w konkretnej sytuacji przyniesie mi rozwiązanie, przyniesie mi odpowiedź, będzie wsparciem i będzie walczyć z tym wszystkim, co jest wątpliwością we mnie.
Budujmy podstawy wasze, naszej wiary. Odbudujmy naszą wiarę właśnie, ale miał życie wieczne. Fragment Janowej Ewangelii. Kochani, jeżeli wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, <clears throat> Syna Jego jedynego, na naszego, który pod... pomyliło nam się wszystkim, zaczynamy od początku. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został